Pierwszy dar Ducha Świętego to dar mądrości. W liście do Efezjan w pierwszym rozdziale i siedemnastym wersecie czytamy takie słowa. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. Dar mądrości jest darem, który uzdalnia nas do wnikania w tajemnice Boże. Dzięki temu darowi możemy kontemplować, czyli patrzeć z taką niezwykłą boską przenikliwością na otaczającą nas rzeczywistość. Czy jesteśmy zdolni do tego, aby patrzeć na rzeczywistość oczami Jezusa, tak jak postrzegał rzeczywistość Jezus. Zobaczmy, że Jezus widział w grzeszniku, w jakimś upadłym człowieku Boże dziecko. I dar mądrości uzdalnia nas do tego, abyśmy w każdym człowieku potrafili zobaczyć dziecko Boże. Także abyśmy potrafili to dziecko Boże dostrzec, dostrzec w sobie. Święty Tomasz z Akwinu mówi o tym, że dar mądrości jest takim Bożym instynktem, Bożym instynktem, czyli sposobem, taką, takim talentem, takim, jakby to określić, sposobem, w jaki postrzegamy rzeczywistość, najprościej mówiąc. Nie wiem, czy zdarzyło wam się kiedyś czymś zachwycić, że widzicie jakiś piękny wschód słońca, albo piękne góry, albo, nie wiem, rodzi się nowe życie, dziecko przychodzi na świat, uśmiecha się, stawia pierwsze kroki, wypowiada pierwsze słowo i to w nas rodzi zachwyt. Jesteśmy zachwyceni, po prostu to jakby przenika całe nasze życie i dar mądrości to jest dar, dzięki któremu jesteśmy uzdolnieni do takiego zachwytu nad Panem Bogiem. To jest prawdziwa mądrość. Postrzegać rzeczywistość taka, jaka, jaka ona jest. I dlatego ważne jest, aby otwierać się na ten pierwszy dar, dar mądrości, takiego mądrego życia, postrzegania rzeczywistości oczami Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, posyłaj nam swojego Ducha z darem mądrości, abyśmy umieli patrzeć na siebie, na Ciebie, na innych Twoimi oczyma, abyśmy nie pozwalali zatruwać swojego wzroku jakimś kłamstwem, jakimś zamętem, ale daj nam światłe oczy, daj nam mądrość, daj nam prawdziwą mądrość, abyśmy przenikali tą rzeczywistość, naszą codzienność, tych wszystkich, których za chwilę spotkamy, z którymi będziemy rozmawiać właśnie, abyśmy potrafili w nich zobaczyć Twoją Bożą iskrę.
Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, dzięki za to yy, kolejne spotkanie, czyli pierwszy dar dzisiaj, jutro zatrzymamy się nad darem rozumu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i otwierajcie się na to uzdolnienie, na, te, na to obdarowanie Ducha Świętego.